Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Mateusz Pławski z tej strony, a moim i Państwa dzisiejszym gościem jest Adam Szabelak, redaktor portali Kresy.pl, Nowy Ład, Polityka Narodowa oraz mediów lokalnych. Witamy Cię serdecznie, Adamie.
Witam, kłaniam się.
Ostatnio Adam napisał tekst na portalu Nowy Ład, który dotyczy kwestii, nie wiem, czy dobrze to określić, poboru wojskowego, czy może szerzej, szeroko pojętej obronności łącznie z tą warstwą cywilną. No właśnie, Adamie, my w ostatnim czasie jako Polska kupujemy bardzo dużo sprzętu wojskowego. Jest to sprzęt dobrej jakości, sprowadzamy go głównie z półki, no ale to jest inna sprawa. Generalnie ciężko się do tego sprzętu przyczepić. Przeznaczamy całkiem sporo, mówimy o 4% PKB, więc zdawałoby się, że ta obronność w Polsce stoi naprawdę dobrze. A czytając twój tekst mam wrażenie, że posiadasz troszeczkę inne zdanie. Czy mógłbyś na ten temat przybliżyć?
Obronność w Polsce nie stoi na dobrym poziomie, chociażby z tego faktu, że jeżeli spojrzymy na troszkę inne liczby, statystyki, badania, no to dowiedzieć się możemy, że około 60% młodych ludzi w wypadku wojny deklaruje ucieczkę za granicę. I to jest znacznie, są badania z zeszłego roku, teraz może to wygląda inaczej, może wyglądać jeszcze, jeszcze gorzej.
Wygląda jeszcze gorzej, to od razu dodam i tylko wtrącę, że podobnie sytuacja wygląda w większości krajów zachodnich, nie?
Tak, więc super, że będziemy mieli nowoczesne czołgi, super, że będziemy mieli nowoczesne myśliwce, nowoczesny sprzęt wojskowy, ale co z tego, jeżeli nie będzie miał go finalnie kto obsługiwać. W przypadku wojny na Ukrainie Ukraińcy cały czas się bronią tylko i wyłącznie dlatego, że byli w stanie zapewnić odpowiednie rezerwy armii walczącej w pierwszym rzucie, armii profesjonalnej, armii zawodowej, bo jeżeli sobie przeanalizujemy, jak ten konflikt wyglądał, to w przeciągu tygodnia, dwóch tygodni, no w przeciągu kilku tygodni, może tak bezpieczniej powiedzmy, pierwszy rzut musiał być zrotowany. Pierwszy rzut wojska ukraińskiego z tego faktu, że po prostu żołnierze giną, żołnierze odnoszą rany i żołnierze są zmęczeni. Żołnierz nie może być w ciągłym okresie wielu, wielu tygodni na pierwszej linii walk, bo będzie po prostu mało użyteczny po pewnym czasie. Tak? Tak więc żołnierze muszą być rotowani, a do tego potrzebne są rezerwy, które w Polsce nie istnieją. Ukraińcy te rezerwy wytworzyli de facto od 2014 roku, od rozpoczęcia wojny w Donbasie, od zajęcia Krymu, kiedy ten konflikt w Donbasie trwał, był momentami bardziej gorący, momentami bardziej zamrożony, ale on trwał. Tak więc na linię walk trafiały kolejne, kolejne partie żołnierzy.
I to było finalnie setki tysięcy ludzi, którzy mniej lub bardziej przewinęły się przez siły zbrojne Ukrainy, więc te rezerwy ukraińskie były ogromne. W przypadku Polski ostatnie wcielenie w ramach poboru powszechnego, który został od tego momentu zawieszony, to był 2008 rok.
2008? Tak, dobrze, no 2008.
Tak, w 2009 roku zakończyło się szkolenie i w tym momencie został zawieszony pobór w Polsce. Zawieszony, właśnie, to jest słowo.
Niezniesiony, tak, to podkreślał ostatnio zresztą Sikorski i Kosiniak-Kamysz, nie? Że ten pobór formalnie można by było chyba rozporządzeniem przywrócić, w sensie zmobilizować określoną ilość osób. No właśnie, ale Adamie, co do efektywności tego poboru, nie? Bo dlaczego ten pobór został zniesiony? No, pobór został zniesiony dlatego, nie tylko w Polsce, ale w innych państwach zachodnich także. Myślę, że tak kulturowo dzisiaj możemy tak uprościć, że Polska do nich jakoś tam należy, do tego kręgu. On został zniesiony dlatego, że były na jego temat bardzo krytyczne komentarze, były opinie, że to pochłania sporo pieniędzy, a mało daje, że nie wnosi dużo do obronności. Wtedy była fascynacja tymi mniejszymi armiami zawodowymi. A dzisiaj te same państwa, nie tylko Polska, ale i Niemcy, tam też jest rozważane przywrócenie poboru. Państwa bałtyckie już przywróciły, na co zwracasz uwagę w swoim tekście. I podajesz jako przykład Finlandię, więc uważasz, że byłaby szansa, żeby w Polsce ten pobór zorganizować w taki sposób, żeby to nie była taka przeczekalnia dla młodych, którzy po prostu nie dostali się na studia, tak jak miało to miejsce te kilkanaście lat temu?
Przede wszystkim tak, odpowiadając krótko tak, pobór może wyglądać, czy szkolenie wojskowe może wyglądać tak, że będzie bardzo wartościowym czasem dla młodego człowieka, tylko że program szkolenia wojskowego w Polsce musiałby ulec pewnej rewizji. Nawet jeżeli spojrzymy sobie na program dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, która trwa niecały miesiąc, no to różni specjaliści czy po prostu komentatorzy zwracają uwagę na to, że ten czas można byłoby wykorzystać efektywniej. Albo po prostu skrócić czas tego szkolenia, tak, żeby nie było elementów, które są niepotrzebne. Bo to fajnie wygląda na papierze, ale w praktyce jest sporo czasu, który jest po prostu marnowany.
A uważasz, pytanie, uważasz, że na przykład w tych państwach bałtyckich, które podajesz też jako przykład, czy w Finlandii, że ten czas jest wykorzystywany efektywniej? No bo to samo można powiedzieć, że być może u nich też to tak świetnie wygląda na papierze, nie? Być może w rzeczywistości to też jest pewna fuszerka, być może okazałoby się, że ci rekruci potencjalni też wcale nie będą aż tak użyteczni.
Z tego co wiem na temat na przykład poborów w Finlandii, to szkolenie wygląda trochę inaczej niż w Polsce i jest trochę bardziej efektywne, bo rekruci są między innymi szkoleni do pełnienia konkretnej funkcji w konkretnej jednostce wojskowej i mają bardzo dużo dni szkoleniowych poza koszarami, tak? Czyli typowo nocowanie na przykład na poligonie, realizowanie konkretnych zadań i tak dalej.
Żeby...
I zwracasz w ogóle uwagę w tekście, że przeciętny człowiek młody w Finlandii spędza dzięki temu więcej jakby w takich warunkach polowych niż w ciągu chyba roku, niż Polak, w ciągu całego szkolenia, niż Polak przez całe życie, nie? <laughs> Więc to jest niezły kontrast.
Tak. Takie podstawowe szkolenie w Finlandii to jest około pół roku. Dłuższe są szkolenia specjalistyczne i na podoficerów. I w czasie tego szkolenia podstawowego to jest od 40 do 60 nocy pod gołym niebem, tak, spędzonych przez żołnierza. Czyli w sumie 1/6 tego czasu albo jeszcze więcej, tak? Czyli to jest całkiem, całkiem spora liczba, co też wyrabia pewne cechy psychiczne, charakterologiczne, pewną twardość charakteru, które są bardzo przydatne raz do służby w służbie wojskowej, a dwa w codziennym funkcjonowaniu społecznym i wyrabia, to jest bardzo ważna rzecz, na którą w Polsce się praktycznie w ogóle nie zwraca uwagi, a na co zwracają uwagę Finowie, Łotysze i tak dalej, czyli pewną odporność społeczną. Łotysze zwracają uwagę, że ten pobór, który został przywrócony z początkiem tego roku w tym kraju, on nie tyle ma wyszkolić nie wiadomo jak skuteczną siłę bojową, ale wytworzyć w społeczeństwie pewien typ psychiczny, który nie boi się walki, tak? Który od walki i od kryzysu nie ucieknie. I tak samo Finowie, którzy nawet mają specjalny termin na to, którego, przepraszam, teraz nie przytoczę, żeby nie skaleczyć tego języka, ale też mają specjalny termin na coś, co w Polsce możemy określić jako odporność społeczna.
No jasne.
I
Czyli można powiedzieć, że to jest też takie tworzenie pewnego etosu w społeczeństwie. Ja tu zwrócę uwagę, że w Finlandii na przykład ministrowie się chwalą. Ostatnio, nie jestem pewien, czy wiceminister czy minister chwalił się, że jego córka przechodzi szkolenie wojskowe. Podobnie politycy już wcześniej tam zamieszczali różne obrazki w mediach społecznościowych, a w Polsce trwa jakby rozciąganie tylko tych szczebli władzy, które nie będą podlegały ewentualnej mobilizacji. I już to wiemy, będą posłowie, senatorowie, co da się jeszcze uzasadnić, ale radni sejmików wojewódzkich, powiatów, gmin, dzielnic, nie jestem pewien, ale być może też, no to jest pewna szopka, nie? Czyli u nas tego etosu w ogóle nie ma. Czyli twoim zdaniem to by poprawiło tę sytuację.
masz rację, większość Finów, większość fińskich polityków przeszło przeszkolenie wojskowe. To jest bardzo ważna rzecz. I też zwrócę uwagę na pewien obrazek, który właśnie na początku kwietnia poszedł w świat z Norwegii. Norwegia też jest krajem, który ma służbę wojskową powszechną, obowiązkową, zarówno dla kobiet, i dla mężczyzn. Może do tego tematu za chwilę wrócę, ale dziedziczka tronu zgłosiła się w tym przypadku na ochotnika.
Tak, to też była, tak, głośna sytuacja.
I tak, tak.
Wrzuca zdjęcia, jak składa, rozkłada karabin na Instagrama, jak stoi w szeregu, jak realizuje zadania. No, niesamowita, niesamowita rzecz, która po prostu pokazuje, że to nie jest coś obcego, abstrakcyjnego. Ja bym chciał zobaczyć premier, no może premier Tusk jest za stary na służbę wojskową teraz, żeby pełnić.
Ale jacyś młodzi posłowie, jak najbardziej. Ale to jest ciekawe, co mówisz, że tam jest etos, a w Polsce to nawet politycy boją się użyć tego słowa pobór wojskowy i słyszymy często jakieś enigmatyczne określenia, obrona cywilna, jakieś tam służba zastępcza na czas kryzysowy i tak dalej. Tego typu określenia słychać, bo nie tylko w Polsce. To generalnie w całej Europie, na zachód jakby od Wisły, to jest tragedia, nie? Tam słowo pobór to jest od razu wrzawa polityczna i tak dalej. Ale wspomniałeś o tych kobietach, to minister Sikorski, którego nie darzę wielką sympatią, ale ostatnio fajne określenie na jednej konferencji, że liczy na to, że ewentualny pobór będzie genderowo niedyskryminacyjny, na co różni lewicowi naukowcy, którzy byli na sali, mieli taką minę, powiedzmy, niezbyt przystającą do tego, że ktoś mówi o gender, co oni uwielbiają. Więc co, uważasz, że kobiety też powinny być objęte tym poborem?
Może zniuansuję, zamiast tak odpowiadać tak lub nie. Zauważmy, że w naszym społeczeństwie bezdzietna kobieta jest figurą najbardziej uprzywilejowaną, bo raz, że w przypadku wojny nie obowiązuje jej pobór, tak, może uciec za granicę, czy tam zrobić cokolwiek innego, nie idzie do wojska, nie idzie na front, nie ryzykuje swoim życiem, a w czasie pokoju obowiązuje ją niższy wiek emerytalny, który jest uzasadniony tym, że może posiadać potomstwo i tak dalej, no ale tego potomstwa nie posiada.
No tak.
Tak więc, znaczy oczywiście są różne sytuacje życiowe i tak dalej, ale mówimy o figurze kobiety, która z wyboru nie chce mieć dzieci, bo poświęca się dla swojej kariery. Ja nie widzę żadnych przeciwwskazań, żeby taka kobieta albo była objęta poborem, ale tu też to jest bardziej skomplikowany temat, bo fajnie się mówi o tym, że ta równość płci, że kobiety tutaj do wojska i tak dalej, ale kobiety są słabsze fizycznie, to jest fakt.
Czyli co, jakaś służba zastępcza właśnie? Tak jak...
Tak. Faktem jest też to, że są badania na to, że jeżeli w oddziale wojskowym złożonym z mężczyzn są kobiety, ci mężczyźni przestają, znaczy gorzej współpracują, a bardziej zaczynają rywalizować. To jest naturalny samczy instynkt, który każe mężczyźnie zaimponować samicy, prawda?
Okej.
To były doświadczenia wojska izraelskiego. Tak więc Wziąłbym to pod uwagę, projektując jakiekolwiek rozwiązania wdrażające powszechny obowiązek służby, tak?
Wojskowy.
I właśnie tutaj dochodzimy do tej służby zastępczej, która jest też na przykład w Łotwie, tak? Oprócz tego, że został przywrócony pobór do wojska, wdrożono też możliwość odbycia służby zastępczej, czyli
Co to jest jakieś działanie antykryzysowe właśnie? Rozumiem, że to są osoby, które, nie wiem, będą obsługiwały schrony i tak dalej, coś w tym stylu?
na przykład to też funkcjonuje w Finlandii.
Czy tam reglamentowanie posiłków na przykład, czy coś w tym stylu?
Tak, wszystkie zadania obrony cywilnej, czy społeczna w różnych instytucjach społecznie użytecznych i tak dalej i tym podobne, tak?
Okej.
Bo to są czy przysposobienie do wsparcia funkcjonowania szpitali w czasie wojny, właśnie ta obsługa schronów, zabezpieczenie w takich instytucjach jak muzea, tak? Też będą potrzebni ludzie.
No tak, no bo dobra kultury przecież to jest coś bardzo, no mamy zresztą z tym doświadczenie, nie? Ile dóbr kultury chociażby w II wojnie światowej zostało zniszczonych lub rozkradzionych. Ale takie pytanko, bo zobacz, że w ogóle wszystkie siły polityczne podchwyciły ten temat. Przypomnę, że parę tygodni temu Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, niestety już reelekt, prezydent Warszawy ogłosił 120 milionów złotych na obronę cywilną w Warszawie. Swoją drogą to jest patologia, że ogłosił to dzisiaj, a nie 2 lata temu, jak rozpoczęła się pełnoskalowa inwazja Rosji na Ukrainę. No ale wiadomo, kampania wyborcza, no nie oczekujmy też od liberalno-demokratycznych polityków zbyt wiele. Ale pytanie, wobec tych zapowiedzi, bo też Kosiniak-Kamysz razem z nim ogłaszał, że rzeczywiście będą jakieś formy, powiedzmy, gospodarowania ludności na czas wojny. Jak się do tych pomysłów odnosisz i co ty byś przede wszystkim w tym momencie zaproponował? Jaką ty byś widział receptę, żeby załatwić tę sytuację z tym brakiem kadr, brakiem przeszkolenia, brakiem tego etosu? Taka krótka de facto propozycja, nie? No bo w polityce trzeba się poruszać hasłowo i my możemy doradzać politykom, ale oni muszą te hasła jakoś przedstawić. Co ty byś zrobił w takim wypadku?
Zwróciłbym tutaj przede wszystkim na problem taki, na problem mentalności w Polsce, bo to nie chodzi o to, żeby dorzucić dodatkowe pieniędzy, nabudować dodatkowych schronów i tak dalej, ale tu chodzi o zupełnie zmianę wektora naszego myślenia, bo czy to wśród polityków, czy to wśród przeciętnych Polaków, no nie ma takiego podejścia myślenia, że to ja jestem odpowiedzialny za bezpieczeństwo mojego kraju, tak? Co ja mogę zrobić, żeby to bezpieczeństwo było lepsze. Jest myślenie takie, że no niech politycy ogarną, kolokwialnie mówiąc, jakieś rozwiązania, niech
Dodatkowe 2% PKB na armię i to wszystko załatwi, nie?
Tak.
Takie myślenie w starym stylu.
Przecież przed inwazją rosyjską, ja pamiętam, jak 10 lat temu się na przykład rozmawiało z ludźmi o bezpieczeństwie, o konieczności rozbudowy armii, to było, ale po co? Przecież my jesteśmy w NATO. Przecież nas chronią Amerykanie, nasza armia to tylko tam do walki z terroryzmem i misji zagranicznych. O tak się okazało, nie? Klasyka. Ale no dobra, mówisz o etosie, ale jak ty chciałbyś go wyrobić? No z poziomu politycznego, bo ja to widzę tak, że to są lata tak naprawdę jakiejś pedagogiki na poziomie, nie wiem, od szkolnictwa, przez popkulturę, aż po jakieś rozwiązania ustawowe. Więc co zrobić w tym momencie, jeśli słyszymy prognozy, że nie wiem, że ta Rosja może się konfrontować z NATO militarnie w przeciągu 5, 10 lat i tak dalej.
W tym momencie bym wdrożył jako opcję minimum obowiązkowe przeszkolenie wojskowe wakacyjne jako integralny element edukacji w Polsce.
Okej, studiów, tak?
Z szkoły średniej, po zakończeniu szkoły średniej, czyli każdy uczeń po napisanej maturze, po zdanej maturze musiałby odbyć miesięczne przeszkolenie wojskowe właśnie w formie tam skoszarowanej i tak dalej.
Okej.
I to byłby niezbędny element, między innymi na przykład niezbędny element do podjęcia studiów wyższych. I myślę,
Już widzę te protesty spowodowane zabieraniem uczniom najdłuższych wakacji, ale jakby no być może dałoby się to jakoś obejść, ale tu dochodzimy już do problemu politycznego, nie?
ale to tutaj taki miesiąc mógłby być płatny 5 czy 5 tysięcy złotych powiedzmy, to są dosyć atrakcyjne pieniądze dla młodego człowieka, które miałby na start.
Że automatycznie... Mhm.
I to byłby taki prezent od ojczyzny dla nowego obywatela, tak, wchodzącego w dorosłe życie.
No tak.
I uważam to za ciekawe rozwiązanie, tak, bo z jednej strony mielibyśmy ludzi, którzy załapią całkowite podstawy wychowania obywatelskiego, wojskowego, a z drugiej strony ci ludzie mieliby realne profity, tak, z tytułu tego, że podejmą służbę. I to byłoby takie rozwiązanie, które można wprowadzić od zaraz, bo jeżeli poglądy na przywrócenie poboru, powiedzmy w starym stylu wielomiesięcznego poboru są dosyć podzielone w naszym kraju, to poglądy na przejście takiego krótkiego szkolenia w formie szesnastki WOT-u, no to też były badania, są dosyć przychylne, tak?
Mhm.
Większość Polaków.
I dodajmy jeszcze do tego, dodajmy Adamie jeszcze, że w ogóle zasadnicza dobrowolna służba wojskowa i WOT cieszyły się, i Legia Akademicka generalnie wśród studentów dużą popularnością, nie? Więc to też coś pokazuje, że jeśli to jest mało inwazyjne, w sensie to nie jest pół roku, czy rok, czy 2 lata wyjęte z życia, tylko powiedzmy właśnie jakiś okres tam miesiąc, 2, 3, 4, to powiedzmy zupełnie inaczej też działa na ludzką psychikę. Okej, czyli to byś wprowadził od zaraz, a takie bardziej daleko, daleko idące, długofalowe rzeczy?
Tak, daleko idące bym dążył do przywrócenia poboru właśnie na wzór fiński, wielomiesięcznego szkolenia, gdzie ludzie byliby szkoleni do służby w konkretnych jednostkach wojskowych i tam by zdobywali już specjalistyczną wiedzę, to wtedy byśmy byli w stanie stworzyć realną siłę bojową.
Okej.
Inne rozwiązanie to jest w ogóle stworzenie w Polsce obrony cywilnej, która nie istnieje, i stworzenie pewnego systemu obowiązkowej służby w tej obronie cywilnej.
Okej. Okej. Ale czyli jakbyś to widział? Służba w obronie cywilnej obowiązkowa, czyli czym to by się różniło od poboru de facto?
Byłoby poborem do służby cywilnej. Chodzi o to,
Okej, czyli te kwestie właśnie tam logistyka, jakaś zaopatrzenie i tak dalej. Rozumiem, że to by było kluczowe.
tak, to chodzi o to, żeby każdy obywatel w przypadku kryzysu czy wojny wiedział, jakie ma obowiązki. Bo teraz jakby wybuchła wojna, byłby ogromny chaos.
Nawet nie wiadomo, gdzie schrony, czy się nadają, czy nie są tam podtopione, zatopione, wyburzone, czy nie wiem, czy tam nie wiadomo jakie inne rzeczy, nie?
Tak. Ale to nawet nie chodzi o zabezpieczenie swojego życia, tylko o to, jak ja mogę dołączyć do mechanizmu, jakim jest państwo, żeby przezwyciężyć dany kryzys czy wojnę.
Nawet kryzys, w tym wypadku wojnę, nie?
Tak, tak.
Okej, czyli ty byś widział te trzy rzeczy. No i dodatkowo podkreślmy, że bardzo ważne są te zakupy uzbrojenia, ponieważ któryś z generałów parę lat temu mówił, że właśnie silna armia zawodowa to musi być ta pięść, a to co ta rękawica, która sprawia, że ta pięść nie jest właśnie narażona na urazy, to jest właśnie obrona cywilna, służba terytorialna i tak dalej. W ogóle, no.
Jeszcze jedną rzecz bym dodał, bo tutaj powiedzieliśmy już o tym dalszym etapie dorosłego człowieka, o przemodelowaniu systemu edukacji w Polsce. To może brzmieć najbardziej abstrakcyjnie, ale w tej chwili szkoła daje wiedzę, ale nie wychowuje. Chodzi o to, żeby szkoła oprócz dawania wiedzy, żeby to był jeden filar, a drugim filarem było właśnie wychowanie, czyli przekazanie czy wykształcenie odpowiednich charakterów wśród młodych ludzi.
Okej.
I nie widzę tutaj wielkiego problemu, żeby z jednej strony szkoła właśnie składała się z tego filaru, który naucza fizyki, biologii, historii i tak dalej, a z drugiej strony, żeby był drugi filar, czyli wychowanie fizyczne, czyli przysposobienie obronne i tak dalej, za które by odpowiadała trochę inna komórka, tak? Jeżeli za ten pierwszy odpowiadało Ministerstwo Edukacji, to za ten drugi Ministerstwo Edukacji we współpracy z Ministerstwem Obrony Narodowej.
Okej. No i to jest pomysł niemiecki, ponieważ oni teraz planują właśnie takie lekcje przysposobienia obronnego z przedstawicielami niemieckiej armii, którzy by też wdrażali i wykonywali takie swoiste wychowanie patriotyczne. I co ciekawe, zobacz, Niemcy, czyli jedno z takich najbardziej zliberalizowanych, zatomizowanych społeczeństw. My często narzekamy na to w Polsce, a tutaj Niemcy kompletnie wykorzenieni w wielu aspektach, a coś takiego przechodzi, nie? To warto podkreślać, że to chodzi bardziej o techniczne, takie etosowe kwestie, bo w wielu nawet bardzo liberalnych krajach Zachodu, nawet w USA, nie jest ten etos munduru.
Człowiek jest dumny z munduru, a nie tak jak w Polsce jeszcze do niedawna mundur był raczej czymś, no ale to spuścizna PRL-u też w dużej mierze. Okej, czyli ty byś te cztery filary jakby widział, czyli pobór, służba cywilna, zmiana modelu edukacji, no i rozwój armii zawodowej, nie? I być może wtedy byśmy byli gotowi.
Tak jest.
Dobra, ja ci bardzo dziękuję, Adam. Ja sam mam wrażenie, mam nadzieję, że jakaś forma poboru będzie przywrócona. Powiem szczerze, sam bym to potraktował jako pewną przygodę, która by być może coś ciekawego do mojego życia wniosła. Zachęcamy Państwa bardzo do przeczytania ostatnich tekstów Adama na portalu Nowy Ład. No i co? Ja bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był Adam Szabelak, redaktor portali Kresy.pl, Polityka Narodowa, Nowy Ład oraz portali lokalnych. Bardzo Ci dziękujemy, Adamie.
Dziękuję.
Dziękujemy Państwu. Wszystkiego dobrego.